Siemanko widzowie, jesteśmy na Brookhaven. Dzisiaj będziemy sobie nagrywali taki luźny odcinek po prostu na Brookhaven. Em, dobra, pójdźmy tutaj, tutaj do policji. Ej, halo? E, młody P?
No, no nie napadaj mnie, nie napadaj, nie napadaj!
A, młody P, co ty robisz?
Hej? Hej?
Tak.
Siema, no brachu, siema!
Siema, widzowie, napotkałem młodego P. Ej, dobra, co robimy?
Co robimy? No oczywiście, wsiadaj do fury. Ja miałem się zatrudnić, widzowie, w ogóle u Ketra na y, tym, tutaj na policji miałem się zatrudnić, ale nie udało mi się. Na razie sobie weźmy ekwipunki jakieś.
O. Dawaj.
Tak, które nie, taka jest słaba, ona jest zbyt bardzo, zbyt słaba ona jest.
Nie, ja mam dobrą. Ej, poczekaj, bo ja prędkości nie mogę dać, bo... Y, y, bo, bo, bo wyłączę nagrywanie. To, to nie.
Czy na tym, czy na jakim programie nagrywasz?
No na O B S.
Na O B S?
No. Bo ja mam, bo ja mam ten, skróty in, inaczej ustawione. Dobra, widzowie.
Nie. Dobra. No to dawaj, widzowie, zasubskrybujcie Ketra i mnie. I widzowie, lecimy teraz sobie wybrać domek jakiś.
Widzowie, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, też jak udostępnicie ten film, to też będzie bailando. Wy, widzowie, bądźcie prawdziwą Sigmą, pamiętajcie.
No, no, widzowie, jak zasubskrybujecie mnie i Ketra, to będziecie w ogóle podwójną Sigmą.
No bo, no bo to jest właśnie, widzowie, tak, nie? Dzisiaj będziemy, dzisiaj będziemy gadać...
Ja, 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 ej, halo, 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 ja tutaj mam domek.
Gdzie?
Ty już wybrałeś?
Nie, jeszcze nie.
Dobra, to ja wybiorę.
Młody P.
Ej, dobra, jeden, jeden, trzy, jeden, dwa, trzy, cztery.
Dwa.
Super.
<laughs>
Dobra, widzowie, musi... Czemu mi się wyłącza, kurde? Yy, monitor.
Nie wiem. Dobra. Widzowie. Widzowie, mam taki plan. Poczekajcie. Patrzcie, widzowie.
O nie.
Widzowie, patrzcie. Ej, to ja miałem ci tak zrobić! O!
No, widzowie, widzę.
O masz! O masz, wojna!
Napadaj, ej. Nie mogę właśnie zrobić. Wo, wo, wo.
O, o! Dobra, a masz! A masz! Jeszcze bombę!
Masz.
Bombę walniemy!
Ło, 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 ło.
O!
Ty, ja wystraszyłem wyglądasz do naszego Więc wszyscy do niego.
O, intruz, intruz, widzowie, zasubskrybujcie, żeby intruza tutaj nie było.
Ja bym dobrze.
Ale się fajnie strzela. Pff. W sumie po co ja mam ten dźwięk wam mówić, jak wy sami słyszycie.
Wywaliłem go z domu. Elo.
O, zepsuję ci telewizor.
Tak, tak, tak. Dostał zaraz. No ty, ja już tobie zaufałem.
A, widzowie, dzwonimy na policję szybko. Szyb...
Ale to ty mnie zaatakowałeś. Halo, halo, policja.
Nie, szybko.
Bo tutaj atakuje mnie jakiś y, Ketr, nazwijmy tutaj.
Halo, widzowie, halo, policja, yy, atakuje mnie młody P.
To on mnie zaatakował pistolet, tylko przerwajcie.
Halo, halo, nie, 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 wcale ja nie atakuję nikogo.
Ja tutaj klepię.
A, policja, wojsko przyjechało! A! O nie, o nie, o nie, mamy, mamy przekichane, wojsko przyjechało.
Ty, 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 ty. Ej, nie bawcie się! Ketr, uciekaj z domu! Uciekamy, uciekamy, Ketr!
Wojs, wojsko, proszę, proszę przyjechać tutaj.
Chodź, Ketr!
Bo, bo młody P się chce ukryć przed wami. Wojsko!
Ale Ketr, dawaj szybko! Wywalaj do mojego samochodu!
Gdzie masz ty samochód, bo ja nie widzę nic.
No domem przed domem, to jest twój!
Dobra, lecimy. Jedź.
Dawaj!
Zielone to najlepszy kolor. Fajnie się strze, e, e, la, la. U, pu, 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 pam, pam.
Strzelać, bo tutaj trop mają wtedy.
A dobra, to mnie nie obchodzi, lecimy.
No co, widzę, zostawcie suba dla Ketra i dla mnie.
Tak, widzowie, subi, bez subika to nie można oglądać.
Robię się...
Patrz, będę tak klikać w tą myszkę, że aż... O!
Okradł nasz sejf! Okradł nasz sejf, Andrzej jakiś!
Widzowie, widzowie, tak klikam w myszkę.
Tyle w swoim!
O!
Tyle w swoim, Ketr!
Dobra, ja lecę. Gdzie, leć, gdzie jedziemy?
No do naszego domu!
Uhu, do domu.
Idziemy! Idziemy, widzowie!
Ciekawe, jak mi musi teraz zacinać.
Nie!
Brem.
Okradli nasz dom!
Pewnie teraz to nic nie widać.
Strzela, strzela we mnie!
Ej, co to jest? Halo! Przepraszam bardzo. O! Ich... Wziąłem ich auto, wziąłem... Nie!
Dawaj szybko, Kret!
Ma... Mam ich auto, odjeżdżamy ich autem!
O... Tak, dawaj, Kret! Szybko teraz ewakuacja! Kret, dawaj!
Jaka ewak... Gdzie jedziemy?
Gdziekolwiek, dawaj przed siebie!
O, gonię za tobą!
Jeżeli mogę ci skasować auto,
Ale mnie to nie obchodzi.
to dawaj, odjedź, spotkamy się przy szpitalu, przy drugiej stronie. Nie, na końcu szkoły.
Dobra, jadę, tylko nie wiem gdzie.
Przy boisku, przy boisku, przy boisku. Przy boisku. Za szkołą.
Dobra, nie wiem gdzie jest to boisko, ale jadę. Nie skasowali mi jeszcze auta.
Za szkołą, za szkołą. Za szkołą.
Nie, no skasowali mi auto. Dobra. Uwaga, auto, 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 dawać mi moje auto.
Dobra, Ketr, lecimy na, do stodoły, lecimy do stodoły.
Przed chwilą byłem w stodole.
Ale to lecimy. Ich tam nie ma.
Dobra, lecimy do stodoły.
Dawaj, idziemy na górę, idziemy na górę.
Ręp. Dobra.
Sprawdź, ile, sprawdź ile już nagrywasz.
Ja już nagrywam. Yy, poczekaj. A, siedem minut.
Dobra.
A nie, to włączyłem.
Dobra, na górę, na górę, na górę, dawaj.
Dobra, widzowie, dawno nie było z Brookhaven rzeczy, także yy, napiszcie w komentarzu, widzowie, yy, czy wam się podoba ten film i zasubskrybujcie, jeżeli wam się podoba.
Tak.
Okej. Gdzie, co my tu teraz robimy? Halo? Dobra, będziemy strzelać przez...
Przeczekamy, przeczekamy i ten.
Przez okienko. O nie, wypadłem! Nie, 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 nie.
Jak to wypadłeś?
No przez, przez okienko, no już jestem. Ja no mogłeś nie wskakiwać tam.
Ja, ja oddalę, oddalę sobie kursor.
Oj, poczekaj, bo mi tak muli, że... że...
No zaparkuj, bo oni będą widzieli, że to twoje auto. Zaparkuj w stodole jak ja.
Oj.
Dobra, chyba, chyba ich zgubiliśmy. Dobra, już weźmy. Weźmy, bo chyba ich zgubiliśmy, to weźmy, już jedźmy do naszego domu.
Dobra, lecimy do naszego domu. Cofamy dziesięć tysięcy na godzinę.
Dobra, nie. Założymy nowy dom u ciebie, założymy nowy dom u ciebie.
Dobra. Jedziemy.
O, co za mną?
Dobra, tylko ja nie mam takiej szybkiej fury jak ty. Dobra, to to ja jadę i swoim tempem.
Ale weź, czemu nie możesz podszybcić?
No bo mi się nagrywanie wyłączy, bo ja mam skróty klawiszowe ustawione akurat tak.
Na pięć? No, to weź na czterdzieści cztery ustaw.
Dobra, czekaj.
Przynajmniej, żeby trochę było szybciej. Ty, ja wiem, gdzie możemy pobyć, żeby, żeby ten... Ho, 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 za mną, ho, za mną.
Dobra. A ja pokazać ci jeden sekret.
Nie, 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 poczekaj, poczekaj, teraz nie, teraz nie.
Dobra. Teraz się poddaj, poddaj się.
Nie, nie poddam się na pewno.
Uhu. Co ty chodzisz po wodzie? Ej, iks de.
O.
Jacht! O! To nie jest jacht, ale dobra. Pam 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 pa pa ba bam pam pa ba bam pam pa ba bam pam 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 para ba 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 bam ba ba ba. Gdzie ty? O. Pa ba bam pam pa ba bam pam pa ba bam pam pam pam. Gdzie my leci?
Pojazd na super wyspa! U, widzowie, patrzcie!
Dawaj tutaj dom zakładamy.
Nie, tutaj trzeba mieć wykupione.
No to nie wiem, wykup to teraz.
No ale kupię, nie mam Robuxów.
No to czemu masz domy za Robuxy albo inne rzeczy?
Nie mam, bo no miałem na starym.
Aha. Du du dum dum du. O!
Dobra, w sumie tutaj jest nudno, lecimy pobawić się z policją.
Tu du dum tum tu du dum tum tu du dum tum tum tum.
Siadaj, siadaj do tyłu.
Ej! Dobra, no to poczekaj. No.
Muszę to...
Ej, dawaj mi ten skuterek wodny.
Dawaj. Nie, ty leci na swoim, ty leci na swoim.
Nie, razem lecimy, dawaj. Tu du dum tum tu du dum tum. Um, dobra, poczekajcie. E, C P U za, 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 za mocno. Um, widzowie, mam, um, mamy problem. Um, za, za duże C P U mam. Za duże chłodzenie mam, a ch- chyba mi komputer zaraz wysiądzie. Bo jak ja patrzę, ile to jest F P S-ów, to um, C P U czterdzieści siedem stopni. Mam, mam, mam czterdzieści siedem stop, mam czterdzieści siedem stopni.
Ile?
No, <laughs> teraz mi się...
Jak ty widzisz?
Chłodzenie mi przestaje działać, komputer mi się zaraz rozwali, widzowie. Ale tego bardzo nie chcę.
E,
Bo jak mi się przegrzeje komp...
dobra, za rok komunia!
Jak mi się przegrzeje komputer, to nie będzie najlepiej chyba.
No. Dobra, ale to łatwo y, naprawić komputer. Jedynie trzeba stuknąć kilka razy i...
Dobra, czekaj. No, stuknęłem.
Dobra, chodźmy, wyjedziemy do innych krajów.
No i nadal mam czterdzieści stopni, mało się... Nic się pra...
Kurde, Kaszubiak ukradł bank.
Nic się, nic się prawie nie stało.
Dobra, ale chodź, chodź teraz. E, pojedziemy.
Odjeżdżamy, widzowie.
Policja, policja, policja jest tutaj.
Mnie już nie ma jak coś, nie?
Broń wykryta. Jak to nie ma?
<laughs> Nie ma.
Ty sobie wyszłeś z gry?
Nie, zabrałem ci samochód, papa. Pff.
O ty, ja chciałem na lotnisko z tobą wyjechać, kupiłem ci bilety.
Dobra, to, to ja ci jadę już. Chłopie, gdzie ty jesteś?
Fajna broń na boisku, nie obchodzi mnie to.
Gdzie ty jesteś?
Na lotnisku.
Dobra. Kupujemy bilety, dawaj, wylatujemy do Turcji. Na wakacje.
Tu tam jest y, wojsko, więc strzelaj.
Dobra, widzowie, zostawcie subs- subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jak udostępnicie ten film, dalej też będzie bailando. Z góry każdemu dziękuję, no ja się z wami żegnam. Lecimy na nasz wymarzony lot, także cześć, na razie i pa!